Wiosna najlepiej smakuje w plenerze, szczególnie jeśli smaki przypominają o cudownych chwilach spędzonych na wolnym powietrzu. Program specjalnie dla Państwa przygotowujemy dziś w malowniczym parku hotelu Herbarium w Kujawsko-Pomorskim, gdzie króluje utalentowany szef kuchni Dominik Narloch, a my przygotujemy tu dziś słodkości z myślą o zbliżających się świętach wielkanocnych. Wykorzystamy naturalne produkty, wodę bogatą w selen i słodkie owoce zanurzone w pysznych konfiturach. Na początek baba wielkanocna mistrzyni cukiernictwa Aleksandry Sowy.
Zaczynamy od połączenia tłuszczu i cukru. Do miski wkładamy masło i cukier. Całość łączymy na gładką, puszystą masę. Gdy masło połączy nam się z cukrem, powoli dodajemy jajka. Do masy przesiewamy mąkę pszenną. W warunkach, w jakich my gotujemy, nie jest to takie proste. Mąkę ziemniaczaną, proszek do pieczenia. Całość mieszamy. Na koniec dodajemy jeszcze dwa składniki. Skórkę z otartych, wyparzonych trzech pomarańczy i kilka sztuk listków świeżego rozmarynu. Dodajemy go tylko odrobinę, ponieważ ma dodać nam takiego intrygującego smaku, ale nie ma dominować. Całość jeszcze mieszamy chwilę i zaraz przekładamy do formy.
Ja świąteczną babkę zawsze przygotowuję w świątecznej, tradycyjnej formie, która swoim kształtem przypomina spódnicę. Ciasto przekładamy do formy. Ta forma ma powłokę, która zapobiega przywieraniu. Jeśli takowej nie macie, pamiętajcie, żeby przed pieczeniem wysmarować formę masłem i opruszyć delikatnie mąką. Tak przygotowaną babkę pieczemy w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni przez sześćdziesiąt minut. Babka nam pięknie wyrosła. Jak tylko ostygnie, możemy ją wyjąć z formy. Całość opruszymy jeszcze odrobiną cukru pudru. Do dekoracji włożymy gałązki rozmarynu, żeby zaakcentować, co jest w środku tej babki. Babka świąteczna ze skórką z pomarańczy. Gotowa.
Teraz coś o mniejszym stopniu trudności. Naleśniki, masa z mascarpone i miętą, owoce i pyszne konfitury. Trochę pracy, ale jeszcze więcej zabawy.
Do moich naleśników potrzebuję oczywiście jajko. Jedna sztuka zupełności wystarczy. Szczypta soli, cukier wanilinowy, taką jedną dobrą łyżeczkę, troszeczkę cukru pudru, mleczko i gazowaną wodę, na przykład selenkę. O, ale mocno. Wymieszamy. Dodam mąkę pszenną pełnoziarnistą. Robiliście kiedyś naleśniki na świeżym powietrzu? Weźcie więcej mąki, bo część zabierze wiatr. Dodam też troszeczkę oleju. Tak przygotowane ciasto warto odłożyć na jakieś trzydzieści minut, aby mąka spęczniała, napiła się wody, mleka. Przeleję do naczynia, z którego będzie mi łatwiej nalewać na patelnię. W międzyczasie przygotuję serek mascarpone. Dodam do niego troszeczkę cukru wanilinowego, kilka listków drobno pokrojonej mięty.
Łyżkę twarożku i soku z limonki. Całość dokładnie wymieszam. Dwie, trzy łyżki mleka lub śmietany. Chciałbym, aby powstała taka lekko kremowa konsystencja. Ok, czas usmażyć naleśniki. Na rozgrzaną patelnię dodałem odrobinę oleju. Nie jest on konieczny, wystarczy czasami tylko lekko przesmarować ściereczką. I ostatni naleśnik gotowy. Na dno talerza położę troszeczkę twarożku i za pomocą miseczki wytnę równe kółka i położę na środek talerza, mocno ugniatając. I to samo zrobię z kolejnymi dwoma naleśnikami. I jeszcze jeden. Na górę naleśnika nałożę ponownie troszeczkę twarożku. Konfitury z malin. Piękna, gęsta. Mm, dobra. Troszeczkę świeżych malin. Jeszcze trochę twarożku na środek i przykryję naleśnikiem. I powtórzę czynność, lecz z innym nadzieniem. Twarożek oczywiście powtarzamy. I teraz konfitura z porzeczek.
Rozsmarujemy, żeby pięknie pokryło nasze naleśniki. Troszeczkę jeżyn, pokroję je na pół i rozłożę na naszym naleśniku. Całość przykryję ostatnią warstwą naleśnika. Lekko ugniotę i obsmaruję pozostałym kremem. Domowa wersja naleśnikowego tortu. Dżemik pięknie zaczyna się łączyć z naszym twarożkiem. Pachnie naprawdę dobrze. Mam nadzieję, że Ola byłaby ze mnie dumna, patrząc jak ja tańczę przy tym torcie. Na górę damy troszeczkę kakao. Wiatr mi nie pomaga, ale damy sobie radę. Pozostałe owoce również posłużą do dekoracji. Warto włożyć takie ciasto do lodówki, aby serek stężał i ciastko będzie się bardzo łatwo kroiło. Kilka jeżyn na górę, mięta na górę. Na koniec troszeczkę syropu klonowego. I ja uważam, że taki torcik na święta też będzie świetnym pomysłem.
Więcej informacji o Nożem i Widelcem na profilu na Facebooku. Tam zdjęcia programu i przepisy. Kolejny odcinek już za tydzień. Do zobaczenia.